Siemanko ekipa, to znowu my, to znowu wasz ulubiony GryzGang. Jest niedziela, jak zwykle zresztą co tydzień. Idziemy.
Pierdolisz.
Co?
<laughs> Nie śmieję się a propos niedzieli co tydzień.
<laughs> Tak, co tydzień nie.
Tamte tego nie było niedzieli.
Czyli będą dwie niedziele w tym tygodniu.
No.
Słuchajcie, jedziemy na pizzę do pizzerii dwóch tym razem. Zamówiłem tych pizz, pizz więcej, ale no nie chcemy już chodzić Piotrkiem po trzech miejscach, bo stary, no nie ogarniamy tego, nie? No mój bebech rośnie, wiesz, w zawrotnym tempie, to jest raz, a dwa, nie przyjadamy tego. Trzecie miejsce to już jest takie trochę...
Ciężko taki smak wyłapać, nie? Takie, za, za dużo po prostu, za dużo.
No, no, tak.
A chcemy być obiektywni, tak?
Tym bardziej, że odcinki będą troszkę krótsze i myślę, że dla was też to jest plus. No dobra, to jesteśmy pod Manią Smaku. Na pewno będzie to margarita i coś jeszcze. Tam są różne jakieś takie...
No, ale gadaliśmy sobie o specjalnej.
Tak, ale teraz zobaczyłem na zdjęciu, że jest jakaś jeszcze knysza, stary, czy coś takiego.
Jeszcze mają coś innego?
No hopie, chodź, zobaczymy. Pojedziemy to hopie obczaić, bo ja i zjadłem tego kotleta schabowego i zjadłem tą knyszę. A ona jest polana jeszcze sosem czosnkowym, sosem czosnkowym, taka jakaś kukurydza jest.
No to przynajmniej ten sos nie jest taki chamski, nie? Jest sos...
A byłeś w Manii Smaku? Ja, ja byłem na festiwalu Pasibusa raz i tak średnio mi wjechała, wiesz?
Tak.
Wjeżdżamy. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam. Na miejscu na wynos?
Wiesz co, chyba na wynos weźmiemy sobie.
No dobra.
I teraz tak, byśmy chcieli na pewno margaritę. I, i jakąś taką wymyślną byśmy chcieli, wiesz?
Mamy teraz ogólnie Marleya. To jest na sosie botwinkowym, z bobem, z fetą, z szynką, z mozzarellą.
Gdzie
Coś takiego.
No dobra, tą margaritę i tą Bóg Marleya, no niech będzie, no zobaczymy co tam, co tam duże.
Próbuję.
No dwie, dwie te duże. Zawsze macie, nie? Jakieś takie dziwne pizze. Ja myślałem, że ta mniejsza jest taka, że ona jest na stałe. Patrzyłem na zdjęcia, to ona wyglądała fajnie, ona była. Ja jestem fanem Bobu, nie? Więc jakby... Dobra, to wyjdziemy sobie, albo usiądziemy sobie tutaj.
Co tam masz dobrego w tych kartonach?
Ale pachnie, stary, pachnie ziemniakami w ogóle to. Jak wiesz, jak to pachnie, stary? Jak domowy obiad.
Tak, i koperek tak inaczej.
Zobacz.
No.
<laughs> Nie? No trochę tak. No mamy już pizzę z Manii Smaku i nie ukrywam, że jest to chyba jeden z większych rachunków, jaki zapłaciliśmy za pizzę, stary. Kosztowała nas ta pizza sto pięć złotych, dwie pizze, sto pięć złotych. Tu masz jeszcze skrzynki, człowieku, możemy z skrzynkami coś zrobić. Możemy coś na skrzynkach.
Malutki biwak, bez ogniska.
Tak. Jak ogląda nas właściciel tego miejsca, to sorry, nie?
Posprzątamy.
Posprzątamy. To jest trochę brudna, ale jest git. Ja biorę tą, chłopie. <laughs> Zacznę od margarity. Bardzo fajna, powiem ci. Wygląda dobrze.
No, ciasto napuchnięte jak nieważne co.
Mamy jeszcze olej, bo poprosiliśmy, poprosiliśmy panią, żeby dała nam oleju pikantnego. Ciekawe, czy jest pikantolon. Hopy! To jest ten Bob Marley z bobem, z jakimiś buraczkami na spodzie, coś.
Co to jest?
Pieczarka, rozumiesz?
Ale pierwsze co właśnie...
Cebula i serfeta chyba to jest, ale wygląda świetnie.
Wygląda ciekawie. Wygląda
Maliny, truskawki, pomidory, winogrono i arbuzy, ogórki kornisone.
dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych! Polskie niemalinowe! <laughs> Dymka niedymana!
Wjeżdżamy w tą pizzałkę, tak? Jest jedna z bazylią, więc to może być tak, jak ostatnio widziałem taki wiralowy filmik, że zakrywają dziurę bazylią.
No właśnie, to ja bym w ogóle tej baseni dawał.
Zamiast dać jedną, nie? Co to kurwa jest?
No albo dać już jednej po, na każdy kawałek.
Dobra, trzy po trzy robimy, kto z bazylią je?
Dawaj. Trzy, po, trzy, po, trzy.
Trzy po trzy, trzy po trzy. I chuj.
No sorry. Powiem ci, powiem, powiem ci, czy była dobra.
No dobra, atakujemy.
A, sote, sote.
Pierwszą margaritkę.
Jest dziura?
Nie ma? No ziomal.
Powiem ci, że jak się czepiałem na pasi brzuchu, nie? To tu jest sos, jak najbardziej. Tylko że on jest mało pomidorowy.
Nie, dla mnie jest okej, nie?
Też ciasto z tych lżejszych, nie?
To takie bardziej neapolitańskie, nie?
No.
Próbujemy oliwę picantolo. Chyba do pikantnych ona nie należy.
Dosłownie takie muśnięcie, muśnięcie.
Takie muśnięcie. No ci Piotrek, że nie mogę się z tobą zgodzić, niestety, że to nie smakuje pomidorem, szczerze mówiąc.
No właśnie, jadłem pizzę, która miała po prostu dla mnie lepszy spód.
Wziąłem teraz z oliwą.
Znaczy lepszy, lepszy bazę. No baza mi nie pasuje.
Ale jedyne, co ja lubię bardziej w takich sosach na pizzy, ja lubię, jak ona jest bardziej kwaśna.
No może tego mi zabrakło i dlatego stwierdziłem, że ma pomidorowa, a może tej kwaskowości dla pomidora mi brakuje.
Tu jest po prostu sło słodki ten pomidor. Naprawdę jest smaczna.
Nie, ja, stary, do...
Mi w ogóle zajebiście wjeżdża, to już mogę powiedzieć.
Jest dobra, tylko mówię, że po prostu od margarity wymagam troszkę więcej.
Mmm. Jak są takie czarne, czarne rogi. Uwielbiam to.
Trzecim zarzucić, że ta pizza jest spalona. Po prostu te pęcherzyki pękają i one się po prostu yy, ściemniają.
Nie. Palą lekko, no.
Palą się, no ale to nie jest, że to jest...
Ale ja lubię, ja lubię ten smak, jest taki, bo to daje trochę klimat, taki charakter daje tej pizzy. Troszkę więcej kwasu w pomidorach by było i dla mnie byłoby super.
Tak, troszkę więcej kwasu i bym się odpierdolił.
Nie za dużo powinno się ingerować w sos do pizzy.
Żeby tylko woda odparowała, nie?
Nie, nawet nie. Nawet tego nie robisz nic, tylko blendujesz po prostu troszkę i siema.
I tyle? No w sumie w piecu takim temperaturze i tak troszkę woda odejdzie, nie?
Tak, tak, tak. Na pewno do tego wrócimy, ale teraz idę po...
Bo Boba, Bob Marley.
po boba. Aaaa.
Stanowisko jest.
<laughs> Ale jaja.
Ja muszę kawałek pokazać do kamery, bo to jest, yy, no ciekawe.
No, no, no. Będzie, że ta feta na pewno tutaj będzie fajnie robiła robotę.
Różowiutka, kurczę, fajna, wiesz.
Nie? Wygląda świetnie, wygląda świetnie. Myślę, że
No świetnie, zobaczymy jak ze smakami, nie? Jak to pachnie, stary.
składniki konkretne i one się wyróżniają na tle w ogóle Wrocławia, myślę, że o, nawet całej Polski.
Są konkretne, konkretne.
A jeśli ktoś już to robi, to raczej odgapia to od Manii Smaku. Bo Mania Smaku jako pierwsza, wydaje mi się, zaczęła robić takie friki.
Takie specjalne friki, no.
Bob Marley, Ataken.
Jadłeś bób w sezonie już?
Mhm.
No jeszcze nie.
Ty.
To jest dobre.
To jest dobre, naprawdę.
No. Serio, nie wiem, kto to wymyśla.
To jest szyneczka jeszcze jakaś. Mmm, ale dobre.
Ty, to są pieczarki? Pieczarki, nie?
Pieczarki, no.
Bardzo są dobrze, dobrze przygotowane, jak dla mnie.
Jeśli mam coś powiedzieć na temat tej pizzy, dużo się dzieje tutaj, bardzo dużo, powiedziałbym, że mega dużo. I szczerze mówiąc, bobu nie czuję.
No ja też nie. Z tego co widzę, na każdym kawałku jest.
Ten bób się gubił w tej pizzy. To nie znaczy, że jest zła, bo ten koper i ta feta i ten taki burak, moim zdaniem, robi robotę, robi robotę.
No, fetka tu robi robotę. Czy myślisz, że to jest sok z buraka, jakby na, na spodzie?
Nie, to jest, ona mówiła, że to jest jakby wariacja na temat chłodnika.
A, no dobra, no takie tam buraki odgrywają rolę.
Dobre, dobre. Coś innego mógłbym powiedzieć.
No jest ciekawa, jest ciekawa.
Jeśli chodzi o te takie świry, bajery, co jedliśmy, to jest chyba najlepsza.
Jest lepszych, nie? No najlepsza.
Albo jedna z lepszych, no.
O, czekaj, ja, sobie, ja, ja spróbuję sobie samego bobu.
Oliwę. Jak zjesz sam, to czuć, no.
Ten, mogę potwierdzić, że ten bób jest bobowy.
No jest bobem, no jest bobem, ewidentnie.
Nie, nie da się ukryć.
Ale ta cebula tu wszystko wjeżdża, nie? Naprawdę.
I jak dajesz, zbliżasz się do buzi i ten zapach takiego, ja, kurwa, jak niedziela w domu, nie?
Data, miałem to mówić, to samo miałem. To samo miałem mówić.
Teraz byłem w domu, w sobotę, w połowie dostałem obiadek, młode ziemniaczki, koperek, suróweczka i mielony, nie?
No. Uuu, uuu, uuu.
No, to nie był orientalny, nie? Zaraz bym go wyjebał, nie? Znaczy nie, no nie zrobię, nie zrobię tego mamie.
Tak, już widzieliście. Tak, tak czy siak byś powiedział, że dobre.
No tak, ale nie rób więcej.
Ale <laughs> No fajnie, że ten koper jest taki świeży i że jest go dużo tutaj. No świry, Mania Smaku jesteście świry, nie?
No, no szkoda, że się nie załapaliśmy na specjalsa ze schabowym. Też musiało oddawać.
Jako naczelni pizzożercy wrocławscy, to musimy chyba raz w miesiącu przyjść na tego takiego...
I sprawdzić, co mają specjalnego, tak?
Tak, na tą specjalę w Manie Smaku, bo zaczęli naprawdę fajnie. Powiem ci, że teraz nalałem z tej, tej, tej oliwy i trochę mi podbiło pikanterię.
I, i smak pewnie.
I fajnie. No ale sorry, bób się gubi, bubu nie ma, nie? Bób, bób widzę tylko, mordeczki, ale go tutaj nie ma.
Bo nie ma.
To jest tak jak mieliśmy ten ozór.
Wiedzieliśmy, że to jest ozór.
Wiedzieliśmy, że jest ozór, ale gubił się w tym chrzanie, więc tutaj się po prostu ten bób gubi.
No i co z tego? No.
Poszła. Poszła.
No i chuj, ty ją odgania, zaraz będzie miał jebie, kurwa.
Kurwa jebana, to osa jest.
To, to co ona robi?
Ona nie ma żądła.
No ale pewnie gryzie.
Ja póki co bastuję, bo jeszcze idziemy do następnej pizzerii, tam też weźmiemy dwie pizze.
A już...
Dla mnie na pięć.
Dobrze zaczęliśmy, dobrze.
Spokojnie takie cztery i pół leciutko. To co? Widzimy się za chwilkę w innej pizzerii. Esa. Action! Słuchajcie, o, widzę, że pan nas ładnie przedstawił tutaj przed milionami słuchaczy.
Półwetkę.
Teleportowaliśmy się i jesteśmy pod halą Świebodzki, dworzec Świebodzki. Jest tutaj Giro i mają pizzę, a my chcieliśmy pójść do Giro i sprawdzić tą pizzę, więc wjeżdżamy tam teraz i zjemy znów dwie pizze. Pietrucha powiedział, że już jest pełny, ale trudno, będzie musiał zjeść przynajmniej dwa kawałki, czyli cztery.
Pójdzie bełcik na making offie i...
Tak, był ci na makingowy i jedziemy dalej.
Lecimy kurwa tutaj! Jest dobrze w chuj!
Nie, właśnie to jest fajne, no bo już kończymy, tak? Czyli to będzie ostatnia pizzeria w tym odcinku i później kolejny odcinek z pizzerii, kolejne dwie pizzerie.
Lepiej zrobić częściej odcinek z pizzerii niż y, robić, wiesz, na odcinek trzy pizzerii. No.
Dobra, co? Wjeżdżamy, yy, idziemy do Giro, zamawiamy dwie pizzałki. Trochę zaczyna kropić, więc nie wiem, czy uda nam się usiąść na dworze, żeby...
Ale część leżaków jest pod, pod dachem.
Jest pod, pod dachem. To mamy nadzieję, że jest miejsce na zewnątrz. Usiądziemy sobie na leżaczkach, wyjebiemy się elegancko jak królowie.
O, tak, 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 tak.
Piwko?
Yy, ogólnie to nie piję, ale jedno tak.
No, tak jak ja. Nie piję, ale jedno tak. Dobra, Pietrucha, dawaj. Zapraszamy was.
Nie wiem skąd to myślę, ale dobra. Chuck Bajera.
Wróciliśmy do hali Świebodzkiej. Niestety jest to najgorzej oglądany odcinek w naszym kanale.
Ja nie wiem dlaczego.
Dlaczego? Nie wiem. Jeśli wiecie, to powiedzcie, bo my się zastanawiamy. Mamy swoje typy. Jeśli to potwierdzicie, to fajnie, jeśli nie, no to też fajnie, nie? <laughs> Dobra, czyli tak, klasycznie margaritka. No i tutaj, tutaj nie ma czegoś takiego jak, wiesz, e, special, nie?
Podróż z Nicolasem Cage'em czy coś innego?
Myślę, myślę. Masz. Jest creme fraiche, mozzarella, szarpana golonka, pancetta, szczypiorek, prażona cebula. Jest specjals?
Jest.
Jest. Trafiłem. Siema, siema, witamy Margaritkę i Soridi.
Nie ma Soridy, nie ma golonki, nie ma Soridy, nie ma porchetty, nie ma polodówek.
Ajajaj. Co teraz, panie kolego?
A którą polecasz najbardziej?
Enduję.
Enduja. No i dobra, to wiedziałem, że Enduja.
I będę dzwonił.
Dzięki bardzo. Klasycznie gryzgangowa stówka i wasze zdrówko, bo naszego już szkoda, jak to mówią. A, naturalnie mętne. Dobra, dzwoni.
Buźka. Co, ale już widzimy, że na każdym jest bazylia, mordo. No i co? Tu mamy margaritkę. Mordo. Tego sera jest na pewno fajnie, no.
Też tu fajnie ranty wyglądają. A tu taki powiedzmy, no special, tak?
Dobrze. Nie special, no nie nazwałem tego specjalem, bo
Znaczy, znaczy, no wiem o co chodzi, ale taka wymyślna, coś innego.
też, no coś innego, ale myślę, że to tą znajdziemy w, w, w wielu. No dobra, dawaj, atakujemy Pietrucha. Widzisz gdzieś mascarpone?
A te bobki nie wyglądają jak mascarpone.
Myślisz, że to będzie mascarpone?
A tam było napisane, że mascarpone.
Było, było, no.
No.
Wydawało mi się, że będzie taki po prostu kleksik z mascarpone, nie?
Enduja jest, tak? Enduja jest. No tam był kleksik w Gdańsku. A fajnie będziemy mieli porównanie teraz.
Tak? Jedliśmy podobną pizzę w Gdańsku. I kawa.
Mąka, kawa i mąka, tak, albo kawa i mąka, już nie pamiętam, no ale pyszne było to, było pyszne.
Mąka i kawa, no. Dobra, my zaczniemy sobie od margarity, nie?
Tak jest.
Tutaj mam szczęście, bo będę mógł, będę mógł spróbować z bazylią.
I masz, masz bazylię. Ta pizza leżała i czekała. Ona jest, ona jest chłodna.
No jest trochę chłodna jest, no. Ale już mnie bardziej sos pomidorowy smakuje.
Lepszy, nie? Kwaśniejszy.
Mhm.
O to właśnie, o to mi właśnie chodziło.
Tak.
Nie no, ja jestem, jestem trochę rozczarowany tą temperaturą tej pizzy, jakby znaczy, ona jest taka...
Ale...
No nie jest prosto z pieca. Nie wiem, co się stało.
Myślisz?
No nie, no stary.
No nie wiem.
Jadłem do pizzy tutaj już, ona była gorąca.
No.
Parzyłem się.
Tak?
No.
Chuj tą temperaturę, no. Smak.
Smak dobry. Tak jak mówisz, pomidory są lepsze. I dla mnie ta margarita jest y, lepszą margaritą.
Dobra, ja chyba też powiem, że jeśli chodzi o margaritę, to smakuje mi dużo bardziej tutaj.
No ten sos jest lepszy po prostu.
No tak, no przewaga smaku sosu robi już po prostu robotę, no bo na margaricie nie ma dużo składników, nie ma się co oszukiwać, no.
Tak. No nie. <laughs> No.
Tylko te rogi są cięższe.
Dobra, to rogi to okej. To jakby ciasto jest gorszej jakości, to możemy powiedzieć od razu. Zresztą widać, nawet tutaj w przekroju, tam było więcej przestrzeni, było więcej powietrza.
Tak, tu jest bardziej takie bułkowe, nie?
No bukowe, no. Taka imitacja, imitacja napolitany, bo masz jakieś poparzone ranty, gdzie, okej, było gdzie, gdzie, nie, gdzie było powietrze i spierdoliło,
Nie, no jest, no wiesz, to wszystko jest.
ale jest bardziej nabity ten, ten bok.
Ale tu na przykład już może być iż tu. Nie, dawaj, dawaj, dawaj tego sobie spróbuj. Dobry ser, nie ciągnie się, fajnie, ale ten sos jest zajebisty.
Nie, to właśnie, jeżeli, jeżeli bym właśnie wybrał margaritę, to chciałbym naprawdę, żeby tak smakowała, bo ja bardzo lubię pomidory i zwracam na to uwagę.
O!
O widzisz, to jest pusto. To nie wiem o co chodzi, stary.
Powiem ci, że pyszny jest ten sos pomidorowy, pyszny.
A jest różnica, nie, jeżeli chodzi o pomidory. No właśnie, jest, jest.
No, to jest mój pomidor, nie?
No, no, no właśnie.
To jest mój pomidor. Tam był za słodki troszkę, a tu jest słodycz i kwaso, i kwasowość.
Kwasu, tak, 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 tak. Też mam bąbla.
Aha. Gdybyśmy mieli jakąś oliwę,
Nie są, no to można było to opierdolić.
to można byłoby to opierdolić, no. Atakujemy z endują. No i ja szczerze mówiąc spróbuję. Wezmę sobie to z bąblem. Ja lubię, kocham enduję. Mm. Nie, jest mascarpone.
Jest.
Dobra.
Też to poczułem, sorry. Sorry.
Sorry, Winnetou.
<laughs> Dobra, no.
O, dobra.
Znowu ci powiem od razu, no tam w Monza jej kawy było lepsza, no.
Ale przypomnij sobie, że tam była jeszcze na środku burrata, którą rozkroiliśmy.
A, no, a, okej, racja, Ziomek ma rację. O tym totalnie zapomniałem, totalnie.
Ale zajebista jest ta enduja. Taka dobra.
Ciasto jest, ciasto jest nierówne, wiesz?
Gdzie niegdzie są bąble?
Tak, a ja nagle totalny taki, e, wiesz, buła.
Była. Ale składniki pyszna.
No to jest dobrą pizzą.
Bardzo mi smakuje. Ja chyba ze wszystkich pizz tak naprawdę mój faworyt jest ta taka właśnie enduja z mascarpone.
To fajnie się łączy. Masz taką delikatną, taką kremowość tego mascarpone i tą ostrość andui.
Mm. Ja mogę porównać, bo jeszcze z Piotrkiem na pewno udamy się do Sopotu i jako GryzGang już pójdziemy do, pójdziemy do Damatti.
Prywatne.
Ja byłem w Damatti w moim pierwszym ekstrawaganckim filmiku i tam rozjebie ci łeb ta y, pizza z mascarpone i z endują.
Tam w Sopocie po schodkach?
No.
Ja tam byłem.
Ja, a jadłeś tą z endują?
Brachol mnie zabrał? Nie, jadłem, no co ja mogłem jeść? Jadłem y, pistacjowa jakaś tam. I a, y, mortadela i pistację.
A, y, mortadella, pistacja.
Była petarda, ale jak miałem się już troszeczkę przyczepić, nie to, że lubię się przyczepiać, była za tłusta. Mi ryj się świecił, wszystko mi się wylewało to.
No bo też pistacje są tłuste, nie?
Ale ogólnie smakowo petarda, nie?
No, zwiedziliśmy już trochę tych pizzerii i nigdzie, nigdzie do tej pory nie zjadłem tak dobrej pizzy jak w Damatti. Aktualnie jest to dla mnie topka pizzerii w Polsce. Serio.
Dobrze, a
Choć nie jest, kurwa, to nie wiem, w żadnym rankingu, nigdzie. Jest po prostu zajebista pizza.
cenowo jest jakby, faktycznie musi zapłacić jak, jak za zboże, ale broni się, tak?
Tak. No ale, no to stary, te same ceny co w Mani Smaku.
Widzisz, ta pizza była dobra, nie? Ale ta cena jest chyba, nie wiem, już jest zawyżona.
Mani?
No.
Nie no, jak zobaczyłem, jak zobaczyłem na, bli, na bliku, na telefonie i zapłaciłem, <laughs> to się przeraziłem, ty.
No to bo patrz.
Ty, co jest? My coś wzięliśmy więcej?
Wzięliśmy cztery?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Nie, no dwie.
Ty, coś tam ekstra Piotrek wziąłeś? Coś tam, pani, ej.
Bo wziąłeś na wynos pudełka.
Daj tam. dziesięć złotych.
No ale teraz patrz, no to jak już jesteśmy, jesteśmy przy, przy, przy cenach, tak? No to tu zapłaci, zapłaciliśmy ile za dwie pizze?
sześćdziesiąt cztery.
No to, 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 to wyciągajcie kalkulatory, liczcie, no.
Słuchajcie, idziecie na randkę z koleżanką, z dziewczyną, żoną, chłopakiem.
Z chłopakiem, no.
Obojętnie. Wjeżdżacie na Halę Świebodzki, jest klimacik, jest piwko, są drinki.
Dokładnie. Ty masz więcej kasy w kieszeni, ona jest szczęśliwa, wiesz co chodzi?
Możesz dać napiwek, ona jest szczęśliwa, najedzona, widzi, że siano się sypie.
Tak. Bo dałeś napiwek. Dokładnie. Sano siano się sypie.
Tego. I chłopie, wracasz do domu i masz... To jest to!
Idziecie, idziecie spać, kurwa.
I idziecie spać, kurwa. Rano wstajecie, robicie sobie jajecznicę, kawę i rozbijacie dwa jajka.
Tak. Ona, ona na ciebie patrzy ma...
<laughs>
Ona na ciebie patrzy maślanymi oczami, bo wczoraj wiedziała, że nie żałowałeś kasy na swoją, wiesz, dupeczkę.
Tak, a jak pójdziesz do Mani Smaku, no to niestety wyjdziesz na biedaka, bo zamówisz jedną na pół, piwo do tego.
To wyjdziesz na biedaka. No sorry. Tak. <laughs> Dasz? No i chuj.
No, no to...
I trzeba dzwonić do bociana, kurwa.
Ta. A mamo, mamo, przyjdź mi szybko bliżka na pięć dych, bo kurwa...
Dawaj, bo nie porucham. Znaczy nie wiecie, o co chodzi. No sto dziesięć złotych, sto dziesięć złotych, sto pięć.
sto pięć.
sto pięć, sześćdziesiąt cztery. sto pięć, sześćdziesiąt cztery. Tak więc... I to, to, to macie jeszcze sześćdziesiąt złotych na kurwę. Starczy.
Na to, na, królow, na, na królową lodów. <laughs> piętnaście minut, pięć dych. <laughs> Ja nie wiem, nie wiem, kolega mówił, kolega mówił.
Ja też nie wiem, ale nie wystawiam faktury. <laughs>
Słuchajcie, no ja będę ten film też montował, więc mogę tak naprawdę wam tutaj zaraz wkleić gdzieś tu cenę tego, tej pizzy ekstra. Sprawdzę to, no i nie, no sprawdzę to i wkleję wam cenę tej ekstra pizzy tutaj.
No, no. Ona była dobra, ale nie aż tak, jeżeli ma kosztować siedemdziesiąt złotych. Jakbym wiedział, że ta pizza kosztuje siedemdziesiąt złotych, to bym jej nie kupił. Ona była dobra, bardzo dobra.
Znaczy, nie no, do GryzGangu to i tak byśmy ją kupili. Poszedł prywatę, zrobił, to byś ją odpuścił, tak.
Zobaczyłbym cenę, bym odpuścił, no serio.
To ja też bym, szczerze, też bym odpuścił. Zazwyczaj jak wchodzimy gdzieś, albo jak, to ja nie patrzę się na ceny za bardzo, nie? Po prostu kupuję to, co mi się spodoba, albo to, co rzeczywiście chcemy zjeść.
Ja to...
Ale jak już idę prywatnie, to rzeczywiście zwracam uwagę na tą cenę. To tak jak mówi Piotrek, też bym jej nie wziął.
No wiesz, no popatrz na to...
Jakby rzeczywiście ona kosztuje siedemdziesiąt złotych, to...
No właśnie, wiesz, i teraz patrzysz, to pizza jaka by nie była, to jest pizza, wiesz co chodzi, no siedemdziesiąt złotych, no to, to dużo.
No i co? Pietrucha za tydzień bierze urlop, jedzie na... Ty jedziesz?
No jak będziecie oglądali, to ja będę trzeźwiał po Outer River. Tak więc ja we wtorek spierdalam na Gdańsk, pozdrawiam e, Monikę. <laughs>
<laughs> Ja też pozdrawiam Monikę.
No i co? I lecimy na Outer River.
Dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami, że jesteście z nami. Bardzo dziękujemy oczywiście naszym patronom za wsparcie.
Patrono,
Co miesiąc spływają od was dla nas środki.
grube dolary.
Gruba mamona, widzimy, że się zwiększa ilość. Fajnie, super. E, Znaczy, że się podoba, że chcecie, żebyśmy się rozwijali dalej i, i propsujecie to.
To znaczy, że się podoba, tak?
Także się cieszymy. To co? Widzimy się w następną niedzielę, jak zwykle, do śniadanka. Trzymajcie się. Esa!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.